Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Felsbrunn. Najprawdopodobniej jest to 100. odcinek tej serii, <laughs> a więc w sumie fajnie. Cieszę się bardzo. W dzisiejszym odcinku mamy 587 tysięcy do wydania i najprawdopodobniej możemy wydać te pieniądze wszystkie. Za chwilę... Dobra, za chwilę pojedziemy sobie, muszę to rozplanować troszeczkę w głowie. Dobra, to najpierw sobie puszczę tutaj ciągnik, niech mi to siano zaciągnie na górę, ponieważ to siano... W sumie siano będę robił na górze, ale na razie sobie zaciągniemy to siano. Tylko tak, będziemy musieli tu odpalić crossplaya, żeby to szybciej nam poleciało, żebym ja... Dobra, najbardziej popularny kurs u mnie, czyli te dwa kursy. Startuj. Dobra, tutaj, żeby się zatrzymał. Ja sobie odczepię tą beczkę. W sumie nie, beczkę podczepimy sobie, postawimy tam u krów, bo to wieczorem znowu będziemy sprzedawali. Teraz mam jeszcze tam chyba z 10 tysięcy litrów mi zostało, ale to praktycznie dzień w dzień dwie beczki mogę wywozić sobie stąd przy takiej ilości krów. To za chwilę może mi się skończyć. No może nie za chwilę, za jakieś 8 miesięcy w grze, ponieważ krowy już są niektóre zacielone. A później jak one się cielą, to nie dają mleka przez pewien okres czasu. A więc będzie troszeczkę mniej kasy, ale to dopiero za jakiś czas. W międzyczasie zrobię jeszcze żniwa. No nie jest tak źle. Jeżeli chodzi o kasę na tej serii, to się jak gdyby tym nie ma co przejmować. Jeszcze jest 250 tysięcy to, znaczy 250, no dobrze powiedziałem, tylko że nie ton. 250 tysięcy litrów rzepaku, tak więc zawsze można to sprzedać, ale to sobie trzymam tak. Ewentualnie jak będzie jakaś ten... A, czas sobie przyspieszymy, żeby to jednak leciało szybciej. Jak będzie jakieś zapotrzebowanie, to dopiero sobie sprzedamy. Zapotrzebowanie na mleko tutaj miałem niedawno, ale nawet nie zdążyłem go, bo jakieś bardzo krótkie było. I leciałem wtedy na 15 i po prostu zanim tam dojechałem już z mlekiem, to już nie było zapotrzebowania. Dosyć dużo czasu mi zajęło opryskiwanie, ale już na dłuższych sezonach to opryskiwanie rzeczywiście ma sens. Tutaj ten sezon jest na 9 dni. Myślałem o tym, żeby go zmienić na 12 na zimie, ale dobra, 9 jakoś ogarniemy, po prostu więcej courseplaya na tej serii będziemy używali, tak więc w sumie na 9 zmieścimy się, chociaż 12 fajnie bym chciał spróbować, tylko że tam było dosyć dużo przewijania, to na tej serii to rzeczywiście jest po prostu już za duże pola, to bym musiał dużo ręcznie, albo to ja mówię, przewijać, a to mi za bardzo nie podoba się. Po to zrobić 12-dniowy sezon, żeby więcej przewijać, to nie ma jakoś sensu. Dobra, 9 wystarczy, przy takiej ilości courseplaya, jakie ja tu używam, to mi wystarczy. Dobra, R.
Sobie właśnie kupujemy, będę kupował krowy, bo będę stawiał pastwiska. Ale będę kupował krowy tylko i wyłącznie ras mięsnych. Gdzie one są? Limousin. I tak kupimy kilka takich, kilka takich, bo na jednym pastwisku będą tylko Limousin, na drugim będą Salersy. Dobra, starczy. I potwierdź. Lecimy sobie na dół. Jeżeli chodzi o świnie, ze świniami już jest taka sytuacja, że zarówno na Berkshire mogę już zarobić i na WBP też mogę zarobić. Ale no nie, no tam jeszcze jest duży potencjał do zarobku, tak więc poczekamy. Przy czym jest już dosyć duża różnica w wadze obydwu tych ras, bodajże WBP waży 86 kg ważą już, a Berkshire ważą 81. Cenowo w tym momencie, jak gdybym sprzedawał świnie, to mimo że Berkshire są tańsze, znaczy lżejsze, mniej ważą, o może raczej tak, to i tak bym więcej na nich zarobił, bo to jest tak cenowo zrobione. Znaczy generalnie jest tak zrobione teraz w tym momencie i mi się wydaje, że to jest dobrze, że obydwie rasy takim jak gdyby, jeżeli spojrzymy na to w takim ujęciu rocznym, to w sumie dostaniecie taki sam zysk. Tyle tylko, że świnie Berkshire dłużej rosną, powiedzmy, jak gdyby, ale jest wyższa za nie cena. No może taka różnica jest. Dobra, nieważne. To może na jakimś innym odcinku sobie pogadamy. A, tu był jakiś kurs wbity. To sobie znowu następny kursik polecimy, bo zaraz zobaczę na mapce, gdzie tamten ciągnik, żeby się... Tamten ciągnik już prawie dojechał. Dobra, to w sumie elegancko, że sobie tak popchnąłem ten ciągnik wcześniej. Znowu ten sam kursik polecimy. Niech leci. Tutaj jeszcze zaktywujemy, żeby się wyłączył na samym końcu. Jeszcze zostanie mi chyba jeden ciągnik do odpalenia. Dobra, ten dojeżdża. Tutaj co to jest? O właśnie, idealnie trafiłem. Ten ma wbity kurs. Dobra, jest taki tymczasowy kurs, ponieważ tutaj ta łąka może się zmienić, wielkość tej łąki. No i sobie zobaczymy, jak on będzie sobie radził z tą... Dobra. Z tym sprzętem. Z koszeniem traw pewnie dobrze będzie, bo tutaj nie przewiduję, żeby były jakieś ekscesy. Nie, dobra. Czyli następną robotę, którą spokojnie ogarnia ten ciągniczek. Dobra, poszedł. Elegancko, dobra.
Co robimy? Stawiamy dzisiaj pastwiska. Wykorzystam do tego takie pastwiska, które mi się bardzo spodobały, zresztą polecam. Jest to pack Hot Animals, bodajże nawet jest chyba dostępny na ModHubie, już nie pamiętam, ja go ściągnąłem z Mod Company od nich, bo oni no po prostu dobre, bardzo dobre modyfikacje, zresztą polecam. To są autorzy Global Company, jeżeli kogoś tam bardziej interesuje. Dobra, jak będziemy to stawiali? Jak sobie to kurczę, to ciężko, bo tu jest, zobaczcie, tu już ten teren był wyrównywany dosyć dawno temu. I ja to sobie odpuściłem. Najprawdopodobniej tu będę jeszcze wyrównywał troszeczkę, tak więc od tej strony nie chciałbym zaczynać, chociaż ta strona wydaje mi się łatwiejsza, jak gdyby do ogarnięcia. I mam dwa do wyboru rodzaje pastwisk. Mniejsze na 50 krów, ale tą ilością krów bym się w ogóle nie sugerował, bo tutaj najprawdopodobniej nigdy nie będzie takiej dużej ilości krów, będzie po prostu ich mniej, tak? A chodzi mi o to, żeby... A ta druga jest na 150. Dobra, poczekajcie, jeszcze automat wyłączę, bo tam zaraz drugi podjedzie. O, właśnie, przyjechało mi sianko. Bo na samym początku najprawdopodobniej grazing nie odpali mi jeszcze, tak więc chciałbym mieć coś, czym można by karmić krowy. Chyba źle zrobiłem, bo to trzeba było po prostu... Nie, już wiem dlaczego. Na tej przyczepie miałem po prostu siano i nie mogłem go wyładować, bo u krów jest wszystko na maksa nakarmione. No i w binach też jest dosyć... Chyba też są na maksa, tak więc musiałem go przytargać. Gdzie jest... Jedzie tamten? Nie, to może zdążymy nawet postawić. Pierwszy budynek. Taki duży, ten ma niby 150 krów, ale tutaj nigdy nie będzie aż tak dużej ilości krów. Ja po prostu stawiam taki duży budynek, ponieważ tutaj będzie więcej grazingu. O, może to tak wytłumaczymy. Więcej trawy będzie pod nim. Chyba go sobie ustawimy tutaj. I dobra, podpowiadacz od razu, żebym wiedział, czy będzie, bo chodzi o to mi, żeby to one były też utrzymywane, te budynki na odpowiedniej wysokości. Czyli jak widzę, że już zaczyna się coś odkształcać, to sobie zatrzymamy. Dobra, C131 troszkę się odkształci. Dobry kierunek, dobry. No może gdzieś tak postawimy. 131, 130, dobra. Pierwszy budynek postawiony. Tam się trochę odkształciło. Nie wiem właśnie, czy to nie jest za dużo. Gdzie jest to? Tu się odkształciło. A to jest mój jeszcze teren. O, tu będę musiał niezły taki spadek zrobić. Ale to jeszcze będę musiał wyciągnąć. No dobra, to jak będę miał znowu więcej pieniędzy i tutaj później sobie zasadzę las, położę trawę i takie rzeczy. Takie wszystkie rzeczy, które oferuje 19, tak więc będzie gicią. Dobra, czyli jest pierwsze pastwisko i tu będzie łąka zrobiona. Już w sumie nawet może być nawet po tej wielkości. Tutaj też jakąś drogę będę potrzebował, bo tutaj będę las sadził. Też trzeba będzie dojechać jakoś. Dobra, następną łąkę postawię sobie chyba w tym samym kierunku. W tym samym kierunku.
Dobra. O, będzie tak samo, w tym samym kierunku, tylko że muszę ją obrócić, żeby było. Dlaczego on jedzie w tym samym... Po tym... A nie, on podniesiony ma, dobra. I przejeżdżam na drugą stronę. I chyba... Ciekawe, czy mi się uda wstawić dwie. Czekajcie, muszę się przekręcić, żeby to wyrównać. No, widzę, że dojechały ten krowy, to fajnie. Teraz mi wyskoczy monit mówiący o tym, że krowy dojechały. Ale ja sobie postawię jeszcze tak. Do tego. I zostawię taką małą przerwę między nimi, bo mi się wydaje, że na tym modzie ta trawa, ona wystaje poza tym, poza obręb pastwiska i to może mieć wpływ na ten grazing. Dobra, ile? 130? Czekajcie, gdybym ja tu jeszcze jedno wstawił, gdzieś powiedzmy tutaj, to nie będę miał przejazd. Będzie taki mały przejazd. Ale nie, wiecie co, ja w ogóle... Chociaż nie, dobra, ściśniemy to. Ciśniemy tak, że wejdzie praktycznie płot w płot. Kurczę, musiałbym się przekręcić na drugą stronę, żeby zobaczyć. To wtedy chyba postawię nawet 3 pastwiska w linii. No to by było nieźle. To by było naprawdę nieźle. Więc teraz olej ten grazing, Anton. Żeby było bardzo blisko. Kurczę, zbliżyć się da jeszcze? O, może coś takiego. Słupek, słupek, żeby weszło. Dobra, chyba to jest dobrze, mi się wydaje. Dobra, następne postawiłem. Być może jeszcze jedno postawię. Chyba mi się uda. Będzie tam przesmyk? Będzie wystarczająco duży, żeby przejechać ciągnikiem dużym nawet. Dobra, i 3 w linii postawię sobie. To już będzie naprawdę niezła rzecz. Nawet mógłbym słupek, słupek stawić. Nie, nie będę takich rzeczy robił. Tak. I elegancko mam. Ile mam kasy? Nie, jeszcze mam 169 tysięcy. To kurczę nieźle. Zobaczcie, ile tutaj tych krów będzie. Tylko że ja nie chcę po prostu, z racji tego, że ja już jestem, mam dosyć dużo innych rzeczy. Fakt, że tutaj jest ten Courseplaya bardzo dużo używam na tej serii, bo tutaj mam dużo kursów już zrobionych, tak, ale to jednak nawet gdybym postawił tutaj, wiadomo, jak zwierzęta sobie stawiacie, to zawsze macie ekstra roboty do zrobienia, nie? Dobra, tu idealnie, bo będzie wystarczająco miejsca, tylko trzeba będzie widzieć, wyrównać, bo mi się trochę bujnęło tą naczepą, to znaczy, że jakaś nierówność tam większa jest. I chyba sobie zrobimy drugą taką alejkę w drugą stronę. To nie będzie tak źle wyglądało, że ja tutaj będę musiał właśnie dużo robić. Właściwie to nie, tylko będzie jedno większe albo dwa większe karmienie na zimę. Natomiast tak, robię sobie w tym momencie, stawiam pompy wody.
Stawiam sobie wszędzie. I tak, odchodzi mi już, jak te pompy będą, odchodzi mi tutaj nalewanie wody, bo nie będzie potrzeba. Dobra, czekajcie, ja muszę je przekręcić w tą stronę. Nie będę musiał nalewać wody, bo to będzie pompa. Oczywiście za to trzeba będzie zapłacić, tak? Ale chodzi o to, żeby nie było tutaj więcej roboty, bo ja mam roboty gdzie indziej bardzo dużo, na polach. Natomiast zwierzęta lubię. Chciałem zobaczyć, ile tutaj tych zwierząt będzie maksymalnie. O. Dlaczegoż by nie? To jest duża mapa, duże gospodarstwo, tak więc i potężne maszyny. I zresztą cały czas mam ten problem, że dużo mam kiszonki i siana, tak więc chociaż przez zimę te siano będzie tutaj chodziło, bo w sumie mam jeszcze siano z zeszłego roku, cały ten. <laughs> Tak dużo siana mam, że mam jeszcze z całego roku, z poprzedniego roku nawet nie ruszone w silosie, w tym. A tutaj, tylko że ono jest luzem, nie można go <laughs> sprzedawać na SEASONS, tak więc będziemy belowali też siano tu na bank, bo z belowaniem jest tutaj, będzie taki fajny myk, że jak masz zbelowaną słomę, to akurat na tych pastwiskach można wrzucić, to przetestowałem już na Atlasie Polski, że można je wrzucić do żłobów, pełne bele, nawet jak jest pełny żłób i one później, jak już w tym żłobie jest mniej, to będą sobie pobierały z tych beli. Tylko jest kwestia tego, czy mi czasami... O kurczę. O, tego nie przemyślałem. Muszę to zrobić tak, żeby mieć wystarczającą ilość miejsca, żeby żeby tutaj jednak można było później te krowy jakoś załadować. No dobra, teraz to ja mogę sobie wjeżdżać jak chcę, ale no chyba, żebym sobie modyfikację przerobił, że drzwi się będą otwierały w drugą stronę. <laughs> Bo teraz to będzie ciężko wjechać. Nie wiem, czy widzicie, no jest tak kurczę niefortunnie, bo gdyby te drzwi się otwierały w drugą stronę, to by było fajnie, bym sobie podjeżdżał i tam na przykład zawinął i te krowy wyładował na przykład, nie? Czy tam jak będę sprzedawał je, to je tam na przykład kupił, wrzucał, nie? A tak to będzie ciężko mi, bo tu wystaje mi to i... Dobra, nieważne. Wyrzucimy sobie dwie limuzę tylko. Potwierdź i nic więcej. Zostawiamy tylko dwie. Więcej nie potrzebujemy, tylko chodzi mi o to, żeby odpalił grazing, bo tego mechanizmu dalej nie rozumiem, dlaczego czasami wcześniej odpala, dlaczego później. Nie wiem, czy może to jest uzależnione od długości sezonu, może to jest uzależnione od przejść i na przykład jak trawa wzrośnie, to dopiero ten grazing się odpala. No na razie tutaj nie będzie i też te pompy nie ruszą. Najprawdopodobniej sobie po tym odcinku tutaj trochę naleję wody, bo też nie wiadomo jak tam. Chociaż nie, te pompy w miarę szybko ruszą. Teraz to już mi... O, ty! Dobra, zawieziemy znowu sobie dwie krowy. Stawimy tutaj. Ale kurczę, to będzie wyglądało jak... Wyobraźcie sobie, jak tu będą wszystkie te pastwiska, ile tutaj zwierząt będzie. Ja! To kurczę, będzie wreszcie, będzie skala, na której jeszcze nigdy nie grałem na takich dużych gospodarstwach.
Będzie wtedy skala porządna. Mnóstwo krów, kurczę. Ze świniami to nie będziemy eksperymentować. Chociaż ze świniami szczerze można by też tak zaeksperymentować. Jak nie trzeba im wody dawać. Paszy raz... Nie no, z paszą to będzie trzeba jednak. Ze świniami to sobie może odpuścimy takie eksperymenty. Teraz tak, tu wrzucimy sobie dwa salery. Potwierdź. I chyba będzie tak, że będą różne krowy na różnych pastwiskach, ale żeby były takie same na tych pastwiskach. Dobra. Bach. I tutaj sobie znowu limuzę stawimy. Nie wiem, jak to będzie, kurczę. I teraz się właśnie zastanawiam, czy ciasno znowu postawić i kupić sobie mniejszą przyczepkę do przewożenia krów. I będzie taka sytuacja, pewnie będzie taka sytuacja, że ja będę, że one nie będą, znaczy nie wiem, no jeszcze pomyślę, że chyba sobie zrobimy coś takiego, że będzie musiał być jedno pastwisko, do którego będzie łatwy dojazd, natomiast pozostałe pastwiska zrobię sobie coś takiego, że będę i do tego pastwiska muszę mieć łatwy dojazd tym dużym ciężarówką. I to będzie takie pastwisko jak gdyby przejściowe. Jak będę na przykład sprzedawał krowy, to po prostu będę przewoził je mniejszą przyczepą. Chociaż nie, no wtedy też będzie robota. No ale nie będę codziennie O! Zobaczcie, zniknęła mi trawa o 10. Czyli, o! Grazing zadziałał. Dobra, świetnie. Znaczy się, że grazing zadziałał chyba. Mam nadzieję, zaraz to sprawdzimy. Ciężko będzie to sprawdzać teraz. Jest! Zobaczcie, już jest grazing zadziałał. Tą trawę krowy zeżarły. Dobra, no to już pysznie, zobaczcie. Woda, grazing zadziałało. A więc niekoniecznie musiałem, ale przyjechałem z tym sianem, bo nie wiem, czy widzieliście, jak stawiałem, nagle tutaj trawa zniknęła. To jest właśnie ta trawa teraz jest tutaj, o. I to jest zasada tego grazingu. Że on wykorzystuje tą trawę, którą tutaj, dzięki temu nie musicie karmić, krowy będą sobie tutaj rosły. Woda jest pompa automatycznie też, nie musicie, no oczywiście za tą wodę będziecie musieli zapłacić, za grazing się nie płaci, po prostu ta trawa rośnie. I to jest właśnie ten wielki, fajny sens tej rzeczy, nie? Tak więc ja na razie chyba zostawię sobie tylko te trzy chyba pastwiska. Pomyślę, czy... No w sumie mam więcej kasy, mógłbym stawić jeszcze jedno. Ale sobie pomyślę, czy może mniejsze by pastwiska i to byśmy postawili coś takiego. No tutaj to mi się już nie zmieści, tak? Tu mi się nie zmieści. No ewentualnie tylko jedno takie dłuższe mógłbym wstawić. Zobaczmy, podpowiadacz. 132. Czyli tutaj jeszcze by mi się udało. Tak. Ale wiecie co? Chyba sobie zostawię to.
Bo też potrzebuję mieć trochę kasy. Nie chciałbym się do końca spłukać. Jeszcze się zastanowię, czy jednak zrobić tutaj szeroki przejazd. Taki szeroki, że mógłbym sobie tutaj dojeżdżać. I tutaj na przykład gospodarstwo postawić wiaty i tak dalej. A tu na przykład te węższe pastwiska zrobić. Te mniejsze pastwiska. O, tutaj sobie takie powstawiać. Na przykład. Chociaż ja wiem. Albo tak po prostu mniejsze tutaj sobie powstawiamy. To jeszcze kurczę, można by sobie pomyśleć to. Zrobić tak szerzej, żeby to po prostu wykorzystywać tą szerokość. Chyba jeszcze tak zrobimy sobie. Chociaż nie. Ja byłbym za tym, żeby właśnie to było węższe. Nie, lepiej kurczę zrobić szersze, Anton. Zrób szersze, bo później nie wiadomo, jak to ci tutaj będzie. Jeszcze sobie tu postawimy tą jedną. Tą jedną krótszą, jak tam jest 65 cena, tak? Można nawet wyciągnąć tu, już będzie odkształcenie, już będzie tam wypluwał, ale ja sobie tak szerzej wezmę i tu postawię to. O, i widzicie, ważne jest, żeby wyłapał... Ojej, gdzie? Zgubiłem się. Dobra, jest ta wysokość, tutaj się troszeczkę nadbudowało, ale tu jeszcze jest mój teren aż do tych skałek, to jest mój teren. Tu będę mógł później ładnie tak jeszcze zrobić taką górkę. Tutaj las będzie najprawdopodobniej sadzony jeszcze. I tu jak widzicie tak wygląda, czyli chyba grazing jest o jakichś pełnych godzinach, czy coś takiego. No nie wiem, to zależy, naprawdę, bo na tym, jak grałem sobie, tylko że tam było zimą robione, to też jest inna sprawa, że jak grałem na Atlasie Polski, to tam długo czekałem na ten grazing. Dobra, wiecie co, to ja sobie od razu polecę. Z całą, tylko tak, to jest dłuższy sezon, jak to będzie robione. Większą ilość krów. Dobra, to to siano zostawię tutaj, bo będę chciał teraz przetestować, jaka duża ilość krów może być tutaj w tych zagrodach i na ile ten grazing będzie ogarniał te krowy. Oczywiście tam będą różne inne parametry, na przykład wydajność i wiek, no to też na ilość paszy to też wpływa. No ale jak będzie tak już niby na wyrównanym poziomie, to sobie tutaj już będę belki miał z sianem. Tutaj najprawdopodobniej, tutaj chyba jednak powstanie te gospodarstwo. Chyba najlepiej tutaj byłoby. Gdybym postawił gospodarstwo, to będą wiaty. Generalnie wiaty, jakiś zbiornik na paliwo, bo w ogóle z CPN-u nie mam. No i też myjka i warsztat. Myjka tam jest w ogóle, warsztat, ale generalnie wiaty, warsztat, myjka, dużo wiat, no. I pewnie coś na wełnę, gdzieś tutaj trzeba będzie postawić jakiś budyneczek. No i na słomę też, na siano, bo siano trzeba będzie teraz w bele robić. I troszeczkę to 88 tysięcy mi zostało. Dobra, to od razu zasiedlę te pastwiska krowami. I tam się robi chyba siano.
Jakie są te warunki do suszenia. Dzisiaj idealne, jutro idealne, dobra, siano będzie jutro ogarnięte i chyba będziemy musieli prasę kupić wreszcie. No, będę musiał kupić prasę, ale to w następnym odcinku się dowiecie. Już mam nadzieję, będzie następny dzień, następne mleko sprzedamy. To będzie znowu kasa, ale nie wiem, czy mi wystarczy na prasę. Chyba dzisiaj będę musiał kupować prasę. Bo mi się, jak się zrobi siano, to ono może mi... Nie, czy ono nie będzie ginęło chyba, tak? Dobra. Takie rzeczy to już sobie sam ogarnę. W tym odcinku to wszystko, mam nadzieję, że wam się spodobało ten pomysł. Będzie tutaj naprawdę więcej tych krów. Prawdopodobnie będzie w tym miejscu bardzo ten duże pastwisko jeszcze postawione. I mało tego, będzie chyba tutaj jeszcze, jak mi się uda. Chociaż mi się już nie uda, widzę. Będzie duże tutaj postawione pastwisko. Chociaż jak wiem, jakby tutaj zrobić tak aż praktycznie do owiec, to może mi się uda dwa jeszcze długie wstawić tutaj pastwiska w kierunku, ale do tego będę potrzebował więcej kasy, no bo od razu będę tutaj wstawiał, bo nie ma sensu stawiać pastwisk, jak nie będę miał kasy na krowy, nie? Proste. Tak więc od razu teraz sobie tutaj przywożę maksymalną, no czy może nie maksymalną, ale na każde pastwisko jedną przyczepę krów, tak żeby było ich więcej i wtedy zobaczymy. Tutaj mi jeszcze wam zostanie trochę czasu, trochę miejsca i tak się zastanawiałem, czy by tu jeszcze nie więcej nie postawić szklarni, tylko że ze szklarniami jest trochę problem z... Tutaj ten obornik ciężko wyładować i jeżeli bym ogarnął, bo jest taka możliwość, że ja ogarnę courseplaya na coś takiego, żeby, bo teraz jest opcja ładowacza, tak więc jeżeli, to by musiał być bardzo długi kurs, ale jeżeli ja ogarnę courseplaya, że ładowacz będzie mi tutaj ładował, obornik sobie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, to jeżeli coś takiego będzie, to najprawdopodobniej będzie więcej tych szklarni, bo to jest do ogarnięcia w tym momencie. Też myślałem nad drzewami, tylko nie wiem, czy teraz jeszcze tutaj drzewa wstawiać. To już by w ogóle był hardcore. Może będzie może zacząć lagować, na razie nie laguje tutaj, no może na tym gospodarstwie, na dolnym już laguje, ale tutaj jeszcze nie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.